Witajcie, drodzy internauci. Nazywam się Dariusz Grabowski, jestem przedsiębiorcą i założyłem portal Polska Nas Potrzebuje, pnp24.pl. Założyłem go z przyjaciółmi, ponieważ my jako przedsiębiorcy, rolnicy mamy poczucie niepewności, poczucie zagrożenia i świadomość, że coś powinniśmy zrobić, a przede wszystkim, jak uważam, powinniśmy się zorganizować, by zabierać głos w naszych sprawach. I temu ma służyć ten portal. Zapraszamy Was. Piszcie, wypowiadajcie się, dzwońcie do znajomych, mówcie, że coś takiego jest i zróbmy razem tę dobrą robotę. A teraz konkretnie o problemie. Otóż przewodniczący Handlowej Solidarności, bez nazwisk, idziemy do przodu, zaproponował ustawę o handlu. Uznał, że trzeba ograniczyć ekspansję wielkich sieci handlowych, tych zagranicznych przede wszystkim, że trzeba ograniczyć samowolę w dyktowaniu cen, reguł zawierania umów z przedsiębiorcami, że trzeba zwalczyć dumping, czyli zaniżanie cen i tak dalej, i tak dalej. Można powiedzieć, nic tylko przyklasnąć. Ale moje pytanie brzmi, dlaczego pan przewodniczący nie zaczął od tego, a zaczął od forsowania i doprowadzenia do uchwalenia ustawy o zakazie handlu w niedzielę, który to zakaz handlu w niedzielę przede wszystkim uderzył w polskie małe i średnie rodzinne sklepy. Zarobiły na tym wielkie sieci handlowe, a zarobiły tym więcej, że 500+, polityka socjalna rządu posypała pieniędzmi w Polsce i te pieniądze trzeba było wydać. A jednak inicjatywa pana przewodniczącego spotkała się z ripostą. Spytacie państwo, kogo? Otóż odezwała się, posłuchajcie nazwy, Polska Organizacja Handlu i Dystrybucji. Piękna nazwa, Polska, handel, dystrybucja. Napinamy muskuły, odsuwamy kurtynę, patrzymy, co widzimy. Otóż nazwy firm, które należą do polskiej organizacji, brzmią Carrefour, Auchan, Lidl, Kaufland. Czyż nie piękne to nazwy, jak one ubogacają nasz język?
Ale jednak prawda jest bolesna. To nie jest prawdziwa polska organizacja handlu. Natomiast potrafi ona głośno i basem powiedzieć, że rozwiązania proponowane przez pana przewodniczącego Solidarności nie pasują, bo jest porządek, wszystko jest dobrze prowadzone, ci, co mają zarobić, zarabiają. Wprawdzie wielkie sieci nie zarabiają dużo, bo nie płacą prawie że w Polsce podatków. No ale cóż, takie życie. I teraz pozwólcie, drodzy internauci, na moje podsumowanie. Co sądzić o pomyśle pana przewodniczącego? Otóż moim zdaniem jest to błędna droga. Dzisiaj próbować odbudowywać polski mały i średni handel to jest zawracanie kijem Wisły. Dzisiaj trzeba powiedzieć, jeśli chcemy, tak jak rząd to głosi i deklaruje, repolonizować gospodarkę, to powinniśmy wytyczyć drogę, program, w myśl którego to Polacy, to polski kapitał zacznie być właścicielem polskich wielkich sieci handlowych. To polski kapitał zacznie wykupywać wielkie sieci handlowe zagraniczne, zacznie je przejmować legalnie, byle to mógł zrobić. Potrzebne jest prawo, potrzebne są przepisy administracyjne, potrzebny jest tani kredyt, którego brakuje, potrzebne są wreszcie ulgi inwestycyjne dla tego kapitału. I o to apelujemy i o to będziemy walczyć. A ja mogę powiedzieć tylko jedno. Kiedy myślę o polskiej gospodarce, znów zaczynam marzyć.